Dzisiaj sałatka z awokado, z pomidorami koktajlowymi, żółtymi i czerwonymi. Do tego tofu pokrojone w drobną kosteczkę. No, jest to na pewno wegetariańskie. I oczywiście sposób na bardzo szybki, prosty sos włoski. Sos włoski, który najczęściej kojarzy nam się z serem włoskim mozzarella, ale tu również może być ser mozzarella zastąpiony tofu, bo o tym wie każdy dobrze odżywiający się wegetarianin. Oliwa, woda przygotowana, sos włoski i sałatka będzie gotowa. Nie wiem, czy wiecie, ale wegetarianizm to świadomy wybór zdrowego stylu życia. Rozwija się bardzo prężnie. Wiem, że wegetarianizm to przede wszystkim wyeliminowanie produktów zwierzęcych ze swojej diety, aczkolwiek nie nazywałbym tego dietą, to jest styl życia, który świadomie wybieramy. Szacuje się, że około 2 milionów Polaków już sięga po ten styl żywieniowy. Kuchnia wegetariańska przybyła do nas z Indii. Pojawia się w niej bardzo duża ilość przypraw. Te wszystkie łączenia przypraw, które znamy z Indii, to wpływa na smak i jakość kuchni wegetariańskiej i kojarzy mi się z dużą gamą używanych przypraw, nie tylko korzennych, ale również aromatycznych. Obiecałem genialną sałatkę i taka będzie sałatka wegetariańska składająca się z awokado, sałaty lodowej, którą uwielbiam z tego względu, że jest bardzo chrupiąca i słodka. Pomidory koktajlowe oczywiście mogą być troszeczkę mniejsze, mi udało się kupić większe. Generalnie w sezonie zimowym polecam te pomidory z tego względu, że są bardziej słodkie. Te duże, różny smak, chyba że są to te bycze wielkie serca, to wtedy jak najbardziej tak. Jest cytryna. Po co ta cytryna, to też powiem. Ogórek, tofu, o którym wspomniałem. Gruby pieprz mielony, który musi być do sałatki zawsze świeżo mielony i rukola, klasyczna sałata zielona w kuchni włoskiej, która najczęściej kojarzy nam się z sosem balsamico, z serem gorgonzola, czy też z prosciutto.
Miska. Wsypujemy wszystkie nasze zioła skomponowane przez moje koleżanki z firmy Prymat. Poznałem, bardzo fajne dziewczyny. O, pachnie pięknie. Prosta sprawa, możemy oczywiście odmierzać. To czyni moja córa zawsze, Magda. 3 łyżki. Tak naprawdę mogą być nawet 4, w zależności jak mocno intensywny sos potrzebujemy. Do tego warunek. Oliwa z oliwek extra virgin i szybko mieszamy. Jeśli chcemy wzmocnić sos tej sałatki, to po paru minutach takiego ucierania, łączenia wszystkich składników możemy dodać na przykład musztardy Dijon z kuchni francuskiej i wtedy ten sos będzie równie wyborny jak ten. Ale nietypowe, że rozpoczynam sałatkę od przygotowania sosu, ale chodziło mi o to, żeby teraz spokojnie odłożyć sos na bok po to, żeby wszystkie składniki sosu się dokładnie wymieszały. Teraz czas na sałatkę. Teraz obieramy pierwszy składnik do naszej sałatki. Jest to awokado. Wiem, że to, co Was będzie najbardziej interesowało przy awokado, to co zrobić, jeśli awokado jest twarde. Podpowiedź numer 1, która przez lata sprawdzała się, kiedy zarządzałem bardzo dużą kuchnią, awokado wkładaliśmy do ryżu i po kilku dniach awokado jest miękkie. Co jest istotne, żeby skóra była zielona. Nie może być plamista. Z tego względu, że jeśli jest plamista, to wtedy wszędzie na awokado pojawią nam się czarne kropki. Będziemy wycinać, tak jak z ziemniakami, wycinać, w końcu nam nic nie zostanie. Pozostanie awokado tak naprawdę tylko i wyłącznie na danie z kuchni meksykańskiej, które na pewno lubicie, tak jak ja, czyli guacamole.
Awokado trafia do miski. Dodamy odrobinę soku z cytryny, ale nie za dużo, bo chodzi o to, żeby awokado nie zczerniało. Mieszamy awokado. Jesteśmy pewni, że już na pewno nam nie ściemnieje. Do tego obiecałem odrobinę chrupiącej, słodkiej sałaty lodowej, pomidory cherry. Jeśli są większe, kolejna podpowiedź. Będzie to zawsze elegancko wyglądało, no bo wszyscy jesteśmy profesjonalistami, w domu również. Nóż ostry, nacinamy coś, co jest średnio jadalne. Kolejna podpowiedź przy sałatce. Cały ten miąższ, powinniśmy się tego pozbyć, z tego względu, że znajduje się w tym najwięcej wody. Sałata rukola, obiecałem, że ją dodamy. I to jest moja propozycja dla tych, którzy nazywają się wegetarianami, dla tych, którzy od czasu do czasu chcą też spróbować, czym smakuje kuchnia wegetariańska. Powrót do natury, duża ilość zieleniny, fajny sos, vinaigrette włoski na bazie dużej ilości ziół, pietruszka, bazylia, tymianek. O, sałatka nasza jest gotowa. Ja do niej specjalnie jeszcze nie dodaję tofu. Polewamy całość. Mieszamy wszystkie składniki naszej sałatki. Dodaliśmy sos vinaigrette włoski. Ok. Pomieszane. I teraz tak, istotne jest odrobina soli, ale nie za dużo, dosłownie 4 ruchy. Bo kuchnia wegetariańska to również kuchnia, która zwraca uwagę na dużą ilość przypraw, ale niewielką ilość soli. Natomiast no, pieprz musi być, bo ja pieprz kocham. Oczywiście nasza sałatka może pozostać w misce i tutaj nie będzie żadnego kulinarnego faux pas. I bierzemy nasz ser tofu, który pokroimy sobie. Ja pokroję w taką większą kostkę, niby kostkę, chyba lepiej jak nazwię to w słupeczki. O, i wtedy można to ładnie ułożyć na sałatce.
Świeża bazylia, która będzie stanowiła element dekoracyjny. Siekaną posypiemy całą naszą sałatkę. Damy listek do dekoracji. Boże, jak to pachnie. Smacznego. Gdybyśmy sobie wymyślili tą cytrynę na przykład do ryby jako dodatek, dość często w restauracjach jest coś takiego, że jest taki kawałek cytryny. To jest duży problem później dla osoby, która używa takiej cytryny u Was w domu na obiedzie. Z tego względu, że po pierwsze wypadają pestki, po drugie sok z cytryny, jak widzicie, no, leje się po całym moim stole, co nie jest wskazane. A co wystarczy zrobić? Pestki out, nóż ostry, nacinamy coś, co jest średnio jadalne. To są takie białe części. Pokażę, jak się pozbyć, jak będziemy robić sałatkę owocową i będziemy owoce filetować. I teraz mamy zupełnie inną cytrynę. Ładną, bez niczego. I o, proszę zobaczyć teraz, cytryna leci w jednym kierunku. I o to nam chodziło. Tyle na dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek. Robert Sowa.